Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza. Lecimy sobie z rozdziałem drugim. Wow, coś tu się wydarzyło. E, byłam bardzo w szoku pod koniec ostatniego odcinka, jak sobie wyłączyłam nagranie i weszłam do menu i nagle taka magiczna kłódeczka się pojawiła i odblokowała mi dzień dwudziesty drugi rozdziału drugiego. Nie rozumiem, co tu się wydarzyło. Zaraz sobie to sprawdzimy, ale najpierw obejrzę wszystkie reklamy oczywiście. Sprzedaż w Alicante. Atrakcyjne ceny za składniki, ledwo umyte naczynia i jako takie ciasta. Wszystko musi się sprzedać, abym mógł skosić swój trawnik. Z innych źródeł Pizza Hussets, Pizza, Pizzachusetts. O, Instytut Smaku jest oceniany jako najpyszniejszy uniwersytet w kraju. Wreszcie społeczeństwa, co? Wreszcie społeczeństwa cieni kształtują oblicze twojej pizzy. Kim oni są i jakie są ich zamówienia? Nie chcę wiedzieć. Zgadłeś, wracamy z innym segmentem o bardzo dobrze pizzeria. Pizzeria jest teraz otwarta przez pięć dni. Nigdy nie przegap okazji do sukcesu. Tak naprawdę zależy mi tylko na diaksach. <laughs> Następne fakty z E A. Pokażcie mi, zobaczcie, no hej, hej. Wiesz, że robienie pizzy to sport? Każdego roku wielu pokazuje swoje talenty kręcenia ciasta w ogólnoświatowym konkursie. Odbywają się trzy imprezy. Akrobatyczny rzut ciastem, najszybsze rozciągnięcie ciasta i największe rozciągnięcie ciasta. Coś czuję, że już się powtarza. <clears throat> Do tego czasu gotuj dalej. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza, a ja lecę z reklamami. Okej, i wracamy do gry. E, właśnie widzę, że odblokował nam się rozdział drugi, czyli Święci Sosjerzy i nie podoba mi się to, ponieważ um, będę musiała inwestować pieniążki w składniki, a ja chciałam kasę złotą. Nie podoba mi się to. Dobra. Z osiągnięć odbierzmy sobie wszystko. Ile nam diaksów wpadnie? Dwa. No trudno. Z zadań sobie weźmy to. I odbierzmy pierwsze zamówienie. Hej, pamiętasz mnie? Nie, sorry. O, jestem właścicielem tego budynku. Właśnie zamierzam wprowadzić małe zmiany w czynszu. Jeśli ocena klientów pizzerii będzie większa, tym czynsz będzie mniejszy i odwrotnie. Kumasz? Kumam i nie podoba mi się to. Super, sprawdzę cię przed końcem miesiąca. Okej. Papa, nie wracaj, nigdy. <clears throat> Połowa z pepe i cebulą, druga połowa z oliwkami, co? Okej. Bez sera, dobrze. Teraz... Aha. Trochę do dupy. Pepperoni z cebulą. Trudno. Nie może być za dobrze, nie? Że mi się to na pół rozkłada. Ale rozumiem, rozumiem, o co chodzi. I połowa z oliwkami. Ym... I dobrze wypieczone, dobrze widzę, dobrze wypieczone.
Coś czuję, że będzie kiepsko bardzo. Ale cały czas składam na to złotą kasę. Ja sobie złotej kasy nie odpuszczę, nie ma po prostu bata. Ale to za to ładnie działa. To jest po prostu perfekto. Proszę. Och, ta pizza dała mi siłę aligatora. Dobrze, niech ci daje cokolwiek. Lecimy, lecimy. Czy mogę dostać dwie pizze z dużymi fioletowymi pomidorami? Okej. Okay. Może ja sobie rozłożę już ciasto, żeby mieć... Yy... Aha, dobra, jeszcze ser muszę nałożyć. Już z rozpędu poszłam po składnik, ale nie ma tego złego, co by mi na dobre nie wyszło. Yy, ser też przecież się da. Na spokojnie. Idziesz ser raz, ser dwa. Czy jesteś o wypieczeniu? Nie. Więc idziemy raz. I teraz idziemy dwa. Sorry, sorry, ktoś tam krzyczył mnie w domu. Nie słuchajcie tego, o masakra. Nigdy nie ceniłem jedzenia tak bardzo. <clears throat> Niestety u mnie w domu zazwyczaj jest głośno, więc... Czy mogę trochę czarek na mojej pizzy? Okej, pieczarek, dobrze. Zrozumiałam, że chodzi o pieczarki. Już z automatu chciałam sos rozkładać, super. Um, jeśli będzie źle, no to trudno. Babka nie sprecyzowała, to jej wina. Lecimy, lecimy szybko. Szybko. Proszę. Dziękuję za tę doskonałą pizzę. A proszę cię bardzo, ja chcę jak najwięcej klientów, bo chcę złotą kasę. Będzie mi tu pasowała jak ulał. Pizza z cebulą. Dziś mam randkę. Proszę cię bardzo. Lepszego wyboru, chłopie, nie mogłeś zrobić. Chyba że idziesz na randkę z kimś, z kim nie chcesz iść, no to w tej chwili podjąłeś naprawdę rewelacyjną decyzję. Nie, no ta krajanica to jest po prostu najlepsze, co kupiłam w życiu. Jeśli wygram na loterii, zatrudnię cię jako mojego osobistego szefa kuchni. Okej. Bardzo mi miło. A, papryczka dla mnie. Okej. Dzisiaj widzę dzień prostych zamówień. Papryczką dla pani. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Wracamy do raz, dwa, trzy, bo dawno nie było. Stop, zostaw to. Idziemy z pizzą. Ciekawe, ile pizzy dzisiaj już zrobiliśmy. Smacznego. Mam nadzieję, że ta pizza nigdy się nie skończy. Tymczasowo nie planuję, także na razie się nie skończy. Podaj mi kiełbaski bez sosu. Chciałbym, żeby pizza była dobrze wypieczona. Okej. Kiełbaski bez sosu. Co za profanacja. Nie, no spoko. Jak jest ser, to już jest dobrze. Dobrze wypieczona ma być. Okej, pamiętam. Rozłożę sobie ciasto. Będę mieć na zaś. Jesteśmy w połowie dnia. Nie ma tragedii. Ale wciąż nie dobiliśmy do czterystu. Ja tak bardzo chcę złotą kasę, no.
Jedz. Moje życie było okropne do tej pory. Nie wątpię. Daj hajs. Nie będę oglądać reklam, nie chce mi się robić cięć. Widziałam cię w wiadomościach. Robisz tutaj świetną pizzę. Potrzebuję jakiejś inspiracji. To wielka przyjemność spotkać się z tobą. Zacznę od prostych słów, jeśli pozwolisz. Prosty placek z sosem i serem. Okej. Okay. Najpierw sos, później ser. I lecimy. Takie zamówienia to ja mogę zbierać codziennie. Szkoda, że są tak mało płatne. Jakby były lepiej płatne, byłabym bardzo zadowolona, bo chcę złotą kasę. Dziękuję, a proszę cię bardzo. Jestem tutaj, aby wypróbować ten nowy składnik, o którym słyszałem. Proszę, proszę, okej, chcę. Sos, ser, bakłażan, dobrze. Sos, ser i bakłażan. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. No i znowu raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, jemy. Nie wiem. Nie wiem, jak to określić. Co ja chciałam powiedzieć w ogóle, nawet nie wiem. Dobra, nieważne. <clears throat> Dzisiaj dużo tych klientów obsłużymy. Najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłam. Waham się między tytułem Chcę złotą kasę, a... O, przybywam po trochę oliwek, okej. Między Chcę złotą kasę, a y, dzisiaj dużo prostych zamówień, coś takiego. Nie wiem, myślę. To jest straszne. Nagrywając odcinek nie skupiam się na tym, by go ładnie poprowadzić, tylko na tym, jaki dam tytuł filmu. Dam sobie, zrobię już z sosem jedno, bo i tak pewnie coś będzie z sosem. A jak nie, to mam pustego placka obok. Poślubię tę pizzę. Proszę cię bardzo, rób sobie co chcesz, to jest twoja pizza. Kupiłeś ją? Nie wnikam. Chcę jedną połowę z owocami i pieczarkami, drugą z mięsem, okej. Mięso. Czyli rozumiem, że na jednej mięso, a na drugiej cała reszta, tak? Mm, tyle mam mięsa, czekajcie. Czy mam coś takiego jak owocowa pizza? Słodką świnkę mam tylko. Owoce. Na pewno oliwki są owocami. Z czym jeszcze tam było? Pieczarki. Czekajcie. Co to są fruits? Good pizza. Great pizza fruits. Fruits. Bell pepper w takim razie. I eggplant, ok? Powiedzmy, że zaufam stronce wiki. Podawałam ją w którymś z odcinków, nie będę...
Gdzie ja ser zgubiłam? Jestem niepoważna. Zaufam Wiki, prawda? I zobaczymy. <coughs> Smacznego. Ta pizza to moje życie. Dobrze, że zaufałam, bo się okazało dobrze być. No halo panie, jedna zwykła pizza potrzebuje dużych kawałków. Podziel, jaka pizza zwykła? Sos ser, okej. Sos, ser. Już niestety chyba nie, nie przyjmiemy kolejnego klienta, szkoda. Ale jesteśmy bardzo blisko uzyskania mojej ukochanej złotej kasy wymarzonej. Tylko żeby mi się żaden składnik nie pojawił. Jestem pod wrażeniem. Ja też. Oho. Daj mi paprykę i cebulę, okej? Proszę cię bardzo. To jest chyba jakiś obowiązkowy quest. Więc no cóż, zrobimy sobie paprykę i cebulę. Papryka raz. Cebula dwa, chłopie. Ja wiem, że ty się spieszysz, ja też się spieszę na studia. Muszę wychodzić dokładnie za trzynaście minut, a jeszcze siedzę, nagrywam, jestem nieubrana, nieumalowana, ani niespakowana. Ale trochę się spakowałam, w sensie przygotowałam sobie rzeczy w czasie, kiedy były reklamy, posprzątałam klatkę królikowi. Pyszne, pyszne, pyszne. Dobrze, papa, czekaj, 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 zadania. Co to było? Aha, utrzymaj dwanaście szczęśliwych klientów. Dobra, spoko, co tam jeszcze mi miga? <gasps> Mamy opinię. Dobra, nieważne. Hmm. Dobra, zostawię wam może linka w opisie, jak nie zapomnę. Znając mnie, mogę zapomnieć. To jest dzień dwudziesty drugi. To czekajcie, ja sobie już sobie przygotuję. E, mamy dzisiaj bardzo ładny ten e, Good Pizza, Great Pizza, linki. Miałam kiedyś taki plik, ale go usunęłam po nocy, po nocy halloweenowych, po nocach halloweenowych. Um, kopiuj, dobra, mogę przynajmniej zamknąć, będę mieć porządek. E, tak i zapisz. Dobra. Bardzo ładny zysk. Reklamę mimo wszystko bym obejrzała, obejrzę po. Obejrzę, jak skończę nagrywać. Na razie, przepraszam, żadnych składników nie mamy. Z ulepszeń, no będzie automat do sera w następnym. Z dekoracji ja chcę złotą kasę. I będę mieć złotą kasę w następnym odcinku. Chociaż muszę przyznać, że przepięknie wyglądają te yy, rzeczy. Na przykład ten słoik wygląda majestatycznie. Ale, ojejku, nie dozbieram na niego aż tyle. Wolę to wydać na składniki. Oh my goodness, ale mi się ziewa, przepraszam najmocniej. Mm, także no. Powrót. O, także dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!